Siema, tu Ignem z To ja go tnę. Zapraszam Was na film o magicznych bestiach, nagach. Jednak nim ruszymy, mam dla Was prośbę. Subskrybujcie nasz kanał, dzięki czemu na bieżąco będziemy docierać do Was z materiałami. Piszcie komentarze na temat tego, co chcielibyście usłyszeć. Śledźcie nas w mediach społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram oraz wspierajcie na Patronite, dzięki czemu pomożecie nam dostarczać fanom R P G materiały najlepszej jakości. Nagi są tak skomplikowaną i zróżnicowaną rasą, że nie da się ich określić ani w kilku słowach, ani w jednym zdaniu, nawet jeśli będzie siedmiokrotnie złożona. Wszystkie nagi wydają się niebezpieczne i przebiegłe, przynajmniej taki istnieje ich stereotyp. Prawda jest jednak o wiele bardziej złożona i skomplikowana. Jak większość łuskowych ras są efektem magicznych eksperymentów sarrukhów, o których mówi szaman. W przypadku nag twórcami są sarrukhowie z Marszałku, czyli imperium, które leżało na terenie dzisiejszego półwyspu Chult. Początkowo miały być strażnikami imperium, odpowiedzialnymi zarówno za bezpieczeństwo ich twórców, jak i ich ochronę, czy zdobywanie wiedzy tajemnej. Ich niezwykła inteligencja pozwoliła im z czasem zyskać wiedzę, a z wiedzą ogromną potęgę. Jeśli dołożyć do tego ich ewolucję i podział na podrasy, to wyszła nam rasa niezwykle tajemnicza i jeszcze bardziej niebezpieczna. Dowodem na to niech będzie fakt, że milenia, po których imperiach sarrukhów nie zostało nawet wspomnienie, zaś niewielu w ogóle zdaje sobie sprawę, że kiedykolwiek istniała taka rasa, nagi mogą być dziś spotkane w każdym zakątku Faerunu. Poza zimnymi regionami, gdyż, jak w większości wężowców, nie lubią zimna. trzydzieści trzy i pół tysiąca lat przed rachubą Dolin Sarrukhowie zaczęli być mniejszością w swoim własnym imperium Marszałk, zaś Yuan-ti przejęły w nim władzę, choć tak naprawdę Sarrukhowie nadal tam działali. W tym czasie nagi przez swoją naturalną ciekawość i chęć zdobywania wiedzy powoli rozprzestrzeniały się po całym świecie, wśród niezamieszkałych dziczy, nieznanych nawet Sarrukhom. Po kolejnych dziewięciu tysiącach lat Imperium Marszałk upadło mimo prób Yuan-ti w utrzymaniu go. W tym czasie nagi były już wszędzie. Przez kolejne tysiąclecia nagi tworzyły własne społeczności, budowały wł- swoje własne królestwa. Najlepszym tego przykładem niech będzie królestwo Najara, opierające się na wężowych wzgórzach i smoczym lesie. Władały również królestwem węży, gdzie usługiwali im Ofidianie, o których wspominał wam już wcześniej szaman. Fakt, że rodzą się z naturalnym talentem do magii, czyni z nich niezwykle niebezpiecznych czarodziejów, rozumiejących sztukę jak mało kto. To, co swój czarodziej musi mozolnie kuć z książek, one wiedzą już po wykluciu z jaja.
Inteligencji towarzyszy charyzma, dzięki której nagi z taką łatwością przejmują kontrolę nad pomniejszymi plemionami. Przykładem niech będą ptera ludzie, o których też mówił szaman. Ich inną ważną cechą jest umiejętność dedukcji, dlatego nagi świetnie planują, jak i wietrzą spiski. Ciężko jest je wprowadzić w błąd i rozwikłają każdą zagadkę, nawet taką, na której złamałby się sam Sherlock Holmes. Nagi z wyglądu przypominają węża z bardziej lub nieco mniej ludzką twarzą. I to jest chyba ich jedyna wspólna cecha. Jednakże zróżnicowanie wśród podras nag sprawia, że inne istotne cechy charakteru mają wpływ na ich sposób działania. A podras jest dwanaście. Szykujcie się na dużą dawkę wiedzy. Mamy więc dla przykładu mroczne nagi, które mroczne są nie tylko z nazwy, lecz również z charakteru, ponieważ współpracują głównie ze złymi stworzeniami, z którymi knują spiski. Jeśli do tego dodamy ciemnopurpurowy kolor pokrywający ich łusek, to mamy mrok w czystej postaci. Mają prawie trzy i pół metra długości, a ogon mają zakończony żądłem. Uwielbiają władzę, złoto, bogactwa, a posługują się językiem wspólnym oraz piekielnym. Jeśli bohaterowie twoich graczy natrafią na nagę, niech mają się na baczności, bo ta będzie chciała ich wykorzystać do swoich celów. I prawdopodobnie jej się to uda. Mroczne nagi wykorzystywane były przez Zhentarimów jako dowódcy ich orczych oddziałów. Niektóre zaś służą jako boscy słudzy duegarskiej bogini Duerry Głębokiej. Trucizna z ich żądła potrafi uśpić i sprowadzić mroczne koszmary na ofiarę. I teraz przypomnijcie sobie film o Dendar Nocnej Żmii, o której mówił szaman. Ich zupełnym przeciwieństwem są nagi strażnicze, uznawane za dobre i piękne. Albo inaczej, są dobre, a same uważają się za piękne. Nie wiemy, jak jest w przypadku mrocznych nag, ale te strażnicze nie starzeją się. Jak nazwa wskazuje, one czegoś strzegą, a przeważnie tym czymś są starożytne skarby lub antyczna wiedza. Pilnują, by nie wpadły w niepowołane ręce, gdyż to mogłoby doprowadzić do nieszczęścia. Mogą osiągnąć nawet sześć metrów długości, ważąc przy tym prawie dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Łuski mają świecące, zaś oczy jasne i niezwykle hipnotyzujące. Ponieważ mają wolną wolę, zdarzają się czasem wśród nich osobniki złe, przewodzące plemionom troglodytów, koboldów czy jaszczuroludzi, o których mówił wam Eddie. Intruzów ostrzegają, atakują tylko sprowokowane. Wtedy też ich umiejętności magiczne w połączeniu z trucizną na ich kłach, którą też potrafią pluć, mogą być śmiertelne dla nieprzygotowanej drużyny. Dzięki swej nieśmiertelności strzegą grobowców sarrukhów i świątyń Yuan-Ti. Innym przykładem nag są zaś nagi opalowe, albo opalowe nagi.
Nazwę zawdzięczają lustrowym łuskom mieniącym się mnóstwem barw przy każdym ruchu. Tak jak w przypadku nag strażniczych, pióra, tylko że srebrne, wyrastają od czubka ich głowy i biegną aż do ogona. Są wyjątkowo delikatne. Unikają walki, jeśli to możliwe, preferując hipnotyzowanie swoich ofiar. Najpotężniejszym typem nag są nagi duchowe. Ich wężowe ciało posiada ludzką głowę z długimi czarnymi włosami. Są złe, uważa się je za rodzaj wiedźm wśród nag. Magii poszukują z fanatycznym oddaniem, chcąc zabijać za jej pomocą. A zabijać uwielbiają, zadając przy tym jak najwięcej bólu. Ich łuski są czarne, z czerwonymi pasami, co w połączeniu z tymi czarnymi, prostymi włosami daje idealny, akuratny, przerażający efekt. Wzrokiem potrafią zauroczyć, zaś ugryzieniem zabijać, dzięki straszliwemu jadowi, który bardzo chętnie wstrzykują swoim ofiarom. Mają około cztery i pół metra długości, a ważą dziewięćdziesiąt kilogramów. To właśnie one najczęściej w Chult przewodzą plemionom ptera ludzi. A jeszcze środowisko wodne. A akweny wodne zamieszkują wodne nagi. Są neutralne z charakteru, nie lubią jednak towarzystwa. Bardzo często strzegą skarbów ukrytych w wodzie, co ułatwia im kolor ich łusek. Przeważnie jest taki, jak woda, w której żyją. Niebieski, zielony lub coś pomiędzy. Choć od czubka głowy po koniec ogona biegnie zawsze czerwony lub pomarańczowy zygzak. Jedną z rzadziej występujących podras nag jest naga zmorowa. Jeśli takową spotkasz na swej drodze, może zdążysz jeszcze zmówić modlitwę do swoich bogów, bo czeka cię zguba. Te straszliwe aberracje samym swym wyglądem potrafią przerazić na śmierć. Jeśli dodamy do tego potężne czary z domeny zła, wody i magii i zabójczą truciznę w żądle na końcu ich ogona, która sprawia, że ofiara puchnie, zaś jej skóra sinieje, otrzymujemy idealnego zabójcę. Mackami wyrastającymi z ich głów potrafią trzymać magiczne przedmioty, takie jak różdżki, którymi mogą wspomagać się w walce. Ich łuski są fioletowe na plecach i zielone na brzuchu, choć ogon z żądłem jest brązowy. Twarz, jak inne nagi, mają ludzką. Wyznają Bane'a, rzadziej Cyrica, a jeszcze rzadziej duergarskie bóstwo takie jak Laduguer czy Duerra Głęboka. O ich przeciwieństwie, czyli niebiańskich nagach, nie wiemy zbyt wiele, poza tym, że mają łuski złotej barwy, pióra i że są dobre z natury. Podobnie nie wiemy praktycznie nic o nagach przedwiecznych, poza tym, że są złe i mają wiele nieustannie płonących głów. Mamy również nieumarłe nagi. Naga, która zginie i zostanie wskrzeszona, zamienia się w kościaną nagę. Tylko że proces nekromantycznego wskrzeszenia musi być przerwany przez specjalistyczny rytuał Yuan-ti, dzięki czemu nagi te zachowują swe zdolności, zależnie od tego, jaką podrasą się urodziły. Wyglądają jak kości węża z ludzką czaszką zaopatrzoną w kły. W ich oczach świeci się blade, zimne światło, zwiastujące śmierć.
No i prawie standardowo żądło kończy ogon takiej szkieletowej gadziny. Potężnym rodzajem nagi jest Ha-naga, potężny władca, któremu nawet duchowe nagi oddają cześć, jako bóstwu. A skoro powiedziałam wam, że duchowe nagi są najpotężniejszymi nagami, to pomyślcie sobie, jak potężny mu musi być ten wyjątek, skoro najpotężniejsze nagi drżą ze strachu przed Hanagami. Co w sumie sprawia, że duchowe nagi nie są najpotężniejsze. Jest tu jednak zawiłość, ponieważ Ha-naga nie jest typową podrasą nag. Charakter mają przeważnie chaotyczny, zły. Leża zakładają w centrach ruin antycznych cywilizacji, opuszczonych pałacach, koloseach lub świątyniach. Z jednej strony warto spróbować taką ubić, ponieważ mają w zwyczaju zbierać w swoim leżu skarby całej cywilizacji w, ru- w ruinach, w której mieszkają. Z drugiej strony, patrząc na ich siłę, liczbę punktów życia, moce, trzeba się poważnie zastanowić, czy smok nie byłby lepszym celem. Klasa pancerza czterdzieści, trzysta siedemdziesiąt punktów życia, plus dwadzieścia cztery do ataku końcem ogona, żądłem z jadem lub ugryzieniem, to nie są przelewki. Dodając super wysoką inteligencję i charyzmę, wynikającą prawdopodobnie z faktu, że głowa nagi należy do niezwykle pięknej kobiety lub przystojnego mężczyzny, mamy zabójczą broń. Plus czterdzieści do blefu, plus czterdzieści osiem do dyplomacji, plus czterdzieści jeden do skradania się, umiejętności można wymieniać w nieskończoność i żadna z nich nie będzie słabsza. No i na koniec umiejętność latania, choć nie mają skrzydeł. Wtapiania się w otoczenie poprzez zmianę koloru łusek jak u kameleona, redukcja obrażeń piętnaście, no i te ich cholerne czary. I trzydzieści metrów długości. Dziękuję, postoję. Można je spotkać w Chult, w dżungli Mer, w Halrui. Wiemy, że pierwszym królem królestwa Nayara była Ha-naga o imieniu Tarpencji, ale o tym później. Ostatni typ nagi to Nagahydra. To wynaturzenie posiada pięć głów, z których każda potrafi rzucać czary, mniej więcej jak oczy u obserwatora. Spotkać je można w lasach, w dżunglach, gdzie polują na inne stwory dla zdobycia pożywienia. Nie mają jednego koloru łusek. Nawet pojedynczy osobnik może posiadać wszystkie kolory i być poprzecinany wieloma zygzakami wielu barw. Typowa nagahydra ma siedem metrów długości i waży około dziewięćdziesiąt kilogramów. Walczą jak hydry, tylko że nie posiadają nóg. Mogą atakować wszystkimi głowami naraz, na różne sposoby, bez żadnych kar, nawet podczas szarży. Zabić je można albo pod, przez odcięcie wszystkich głów, albo zniszczenie ciała. Tylko że jest taka jedna sprawa. Każda głowa odrasta w ciągu jeden ka cztery rund. Nagi można spotkać w każdym zakątku Faerunu. Są świetnymi strażnikami, wodzami, władcami, czy po prostu niezwykle ciężkimi do pokonania przeciwnikami, na których mogą natknąć się wasi bohaterowie, poszukując skarbów. I to od ciebie, mistrzu gry, zależy, na który z tych typów wpadną postaci twoich graczy, ponieważ naga może być zarówno wrogiem, jak i sprzymierzeńcem.
Może posiadać wiedzę, którą podzieli się ze spotkanymi awanturnikami, dzięki czemu ci staną się jej pionkami i pozbędą się jej przeciwników. Lub skarb, którego będzie bronić do końca życia. Swojego lub bohaterów.